Zespół trzech chińskich okrętów w składzie niszczyciel rakietowy Jinan, fregata rakietowa Yinyang oraz okręt zaopatrzenia Qiandaohu, który wszedł do gdyńskiego portu 7 października, można było zwiedzić w sobotę 10 października. Okręty podniosły wielką galę banderową. Jinan, okręt o numerze burtowym 152, to piąty niszczyciel rakietowy obrony przeciwlotniczej typu 052C serii 6, które zaczęły wchodzić do służby w 2004 roku. Wyporność okrętu wynosi 6500 ton, długość 154 metry, szerokość 17, a zanurzenie 6 metrów. Siłownia okrętu wyposażona jest w dwa silniki diesla o mocy 8,8 MW, które pracują podczas prędkości marszowej i dwie turbiny gazowe o mocy 50 MW, które pozwalają osiągnąć prędkość pościgową 30 węzłów. Ten okręt podniósł banderę w czerwcu ubiegłego roku i działa w składzie Floty Wschodniej. Bojowy system informacyjno-sterujący opiera się na wielofunkcyjnym radarze, systemie sterowania i podejmowania decyzji, systemie kierowania ogniem i systemie odwzorowywania sytuacji bojowej. Przed wejściem na pokład okrętu każdy był dokładnie sprawdzany wykrywaczami metalu. Na trapie widoczny jest emblemat marynarki wojennej Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Jest również emblemat okrętu. W części rufowej znajduje się hangar dla śmigłowca zwalczania okrętów podwodnych KA-28 lub Harbin 29C. Zabiera na pokład torpedy lub bomby głębinowe. Jego promień działania wynosi 200 km. Niestety zwiedzający niewiele mogli zobaczyć. Nawet podczas przejścia korytarzem na dziób próba sfilmowania haseł i plakatów kończyła się słowami no photo. Na dziobie widocznych jest 6 silosów pionowego startu HQ-9 produkcji chińskiej, po 6 sztuk przeciwlotniczych rakiet każdy. System przeciwlotniczy Hongzhi, czyli czerwony sztandar, składa się z rakiet, wyrzutni, stacji radiolokacyjnej naprowadzania i stacji radiolokacyjnej wykrywania celu. Zasięg rakiet wynosi 200 km, wysokość przechwytu od 500 metrów do 30 km. Zasięg przechwytu 30 km. Czas lotu 2 minuty. Artylerię okrętową stanowi uniwersalna 100 mm w pełni automatyczna armata produkcji chińskiej przeznaczona do zwalczania celów nawodnych i naziemnych.
Szybkostrzelność armaty wynosi 90 wystrzałów na minutę. Okręt uzbrojony jest ponadto w dwie szybkostrzelne 30 mm siedmiolufowe działka o zasięgu do 3 km. Ich szybkostrzelność wynosi od 4600 do 5800 wystrzałów na minutę. Drugie działko umieszczone jest na rufie nad hangarem dla śmigłowca. Podstawowym uzbrojeniem przeciw okrętom podwodnym są dwie trzyrurowe wyrzutnie torped kalibru 324 mm produkcji włoskiej umieszczone pod pokładem oraz cztery wyrzutnie rakietowych bomb głębinowych po 18 luf każda. Silny cios mogą zadać przeciwokrętowe pociski manewrujące YJ-62 NIC, czyli atakujący orzeł. Znajdują się na śródokręciu w dwóch wyrzutniach po 4 kontenery każda. Zasięg pocisku wynosi 400 km, wysokość lotu na odcinku marszowym 30 metrów, końcowym od 7 do 10 metrów. 300-kilogramowa głowica bojowa niesiona jest do celu z prędkością 0,9 Macha. Załoga okrętu to 280 oficerów, marynarzy i lotników. Za niszczycielem zacumował okręt zaopatrzenia o numerze burtowym 886 Qiandaohu oraz fregata rakietowa Yinyang. Fregata rakietowa Yinyang o numerze burtowym 548 typu 054A weszła do służby w 2011 roku. Okręt ma długość 132 metry, szerokość 16, zanurzenie 5 metrów. Napęd stanowią cztery diesle produkcji francuskiej o mocy 52,4 MW. Na śródokręciu znajdują się dwie poczwórne wyrzutnie przeciwokrętowych pocisków manewrujących YJ-83 INC-Z, czyli atakujący orzeł. Zasięg rakiety 160 km. Prędkość dodźwiękowa podczas dolotu do celu, a następnie od 1,3 do 2 Macha 8 km od celu. Marszowa wysokość lotu 30 metrów, u celu 5 metrów. System obrony przeciwlotniczej HQ-16 stanowią 32 rakiety startujące pionowo z wyrzutni umieszczonych na dziobie. System jest wspólnym chińsko-rosyjskim projektem modernizacji systemu Shtil z elementami systemu Buk o zasięgu do 30 km. Grupa lotnicza to śmigłowiec Harbin Z-9 produkcji chińskiej na licencji francuskiej. Doczekał się wielu modyfikacji, w tym do zwalczania okrętów podwodnych chińskimi rakietami Hongdu TL-10 z 30-kilogramową głowicą o zasięgu 15 km.
Na dziobie oprócz wyrzutni rakiet przeciwlotniczych znajdują się dwie sześciolufowe wyrzutnie rakietowych bomb głębinowych. Uzbrojenie artyleryjskie stanowi 100 mm armata produkcji chińskiej oraz cztery przeciwlotnicze rosyjskie sześciolufowe armaty AK-630. Okręt posiada również dwie potrójne wyrzutnie torped kalibru 324 mm. Ponadto do zwalczania okrętów podwodnych okręt posiada dwie 24-lufowe wyrzutnie rakietowych bomb głębinowych na śródokręciu. Niezwykle ważną rolę w operacjach morskich z dala od baz odgrywają okręty zaopatrzenia, takie jak ten o numerze burtowym 886 Qiandaohu. Ta potężna jednostka o wyporności 25 tysięcy ton weszła do służby w kwietniu 2005 roku. Została wcielona w skład chińskiej floty wschodniej. Dwa ogromne zbiorniki paliwa i dwa magazyny suchego prowiantu pozwalają na zaopatrzenie pozostałych jednostek zespołu, a tankowanie paliwa można przeprowadzać zarówno w dzień, jak i w nocy. To pierwsze tego typu zintegrowane i nowoczesne okręty zaopatrzenia w chińskiej marynarce wojennej. Nie ma wielu materiałów pozwalających na bardziej szczegółowe dane o tym okręcie. Minimalną samoobronę przeciwlotniczą zapewniają dwa dwulufowe działa przeciwlotnicze kalibru 37 mm. Okręt posiada również hangar oraz duże lądowisko dla helikoptera. Wizyta chińskich okrętów wzbudziła duże zainteresowanie, w tym również osób narodowości chińskiej.